Dziś niezwykle ważny temat, bo dotyczący wczesnego wykrywania nowotworów. Myślę, że większość z Państwa wie, że im wcześniej zdiagnozujemy nowotwór, tym łatwiej się go pozbyć i tym lepsze są rokowania pacjentów. Jest to zasada oczywiście uniwersalna, którą możemy zastosować do każdej choroby, niemniej w przypadku nowotworów nabiera ona szczególnego znaczenia. Problem polega na tym, że większość objawów, które mogą wskazywać na rozwijający się nowotwór, jest niespecyficzna, czyli niecharakterystyczna. Mam tu na myśli to, że pojawiające się oznaki możemy przypisać wielu innym chorobom. Niemniej, jeśli dany objaw wydaje nam się szczególnie niepokojący, który trwa wyjątkowo długo lub naprzemiennie pojawia się i znika w krótkim okresie, wówczas powinna nam się zapalić lampka ostrzegawcza. I w tym odcinku podam Państwu, którym objawom i oznakom powinniśmy się bliżej przyjrzeć, jak chodzi o podejrzenie wykrycia nowotworu. Zapraszam do oglądania. Na początku jako ciekawostkę powiem Państwu, że pomimo, że słowo nowotwór i słowo rak są stosowane zamiennie, to pomiędzy nimi są pewne różnice. Jeśli chodzi o nowotwór, to jest to niewłaściwa, zmieniona tkanka, która powstaje w wyniku niekontrolowanego namnażania się komórek nowotworowych. Tym właśnie różni się nowotwór od zdrowych komórek, że namnaża się niekontrolowanie, zaś zdrowe komórki również się dzielą, ale w sposób kontrolowany. Nowotwory możemy podzielić na łagodne oraz złośliwe. Z kolei rak to kilka konkretnych rodzajów nowotworów złośliwych, które wywodzą się wyłącznie z tkanki nabłonkowej. Można więc powiedzieć, że każdy rak jest nowotworem złośliwym, ale nie każdy nowotwór złośliwy jest rakiem. Czyli na przykład słowem rak nazywamy nowotwory złośliwe nabłonkowe, takie jak rak piersi, rak płuc, rak trzustki czy rak jelita grubego. Z kolei nowotworami złośliwymi, które nie są rakiem, są na przykład mięsaki, chłoniaki, czerniaki czy białaczki. Teraz już przejdźmy do omówienia objawów, które w pewnych okolicznościach, o których zaraz wspomnę, powinny być dla nas alarmujące. Pierwszą niepokojącą oznaką jest pojawienie się kaszlu, który, co istotne, utrzymuje się przez wiele tygodni. Mam tu na myśli okres powyżej dwóch do trzech tygodni. Dodatkowo podejrzaną cechą kaszlu jest to, że zmienia się jego dotychczasowy charakter, czyli na przykład po pewnym czasie pojawia się trudność czy wręcz niemożliwość odkrztuszania wydzieliny, a także uczucie jej zalegania. Tu oczywiście mam na myśli podejrzenie raka płuc. Wspomniany kaszel pojawia się u około pięćdziesięciu do siedemdziesięciu procent pacjentów z tą chorobą. Gdy mowa o raku płuc, to w przypadku wystąpienia kaszlu bardzo często towarzyszą mu dodatkowe objawy ze strony układu oddechowego. Mowa przede wszystkim o pojawieniu się duszności i świszczącego oddechu. Niepokoić nas powinno to, że występujące duszności się nasilają. Objawy są spowodowane na przykład tym, że rosnący guz blokuje światło oskrzeli lub tchawicy.
Jeśli chodzi o świszczący dźwięk, to tu alarmujące jest to, że pojawia się on podczas wydychania powietrza. Taki świszczący odgłos podczas wydechu nosi nazwę stridor. Obecność raka płuc może sugerować też odkrztuszanie śluzu podbarwionego krwią lub samej krwi. Mówimy wówczas o tak zwanym krwiopluciu. Dodatkowo w kontekście raka płuc mogą pojawić się jeszcze inne objawy, w tym ból w klatce piersiowej czy ból barku, który potrafi promieniować do palców tej samej ręki, a także chrypka i problemy z przełykaniem, do których zaraz przejdę. Zanim to zrobię, chciałbym jeszcze tylko zaznaczyć, że możemy podejrzewać raka płuc w przypadku, gdy często powtarza się u nas zapalenie płuc lub że nie reaguje ono na leczenie antybiotykami. Powtarzające się zapalenie płuc wynika z tego, że u osób z rozwijającym się rakiem płuc dochodzi do pogorszenia drożności oskrzeli, co sprzyja zaleganiu wydzieliny, która z większą łatwością ulega infekcjom. Przy okazji jeszcze wspomnę, że u niektórych pacjentów z rakiem płuc pojawiają się tak zwane palce pałeczkowate, w przebiegu których obserwuje się delikatne uniesienie paznokci, co widać na załączonym teraz slajdzie. Tak jak przed chwilą wspomniałem, objawem pojawienia się choroby nowotworowej, w tym raka płuc, jest przedłużająca się chrypka, która nie ustępuje po około dwóch do trzech tygodniach. Jest ona spowodowana na przykład naciekaniem raka i uszkodzeniem nerwu krtaniowego. Tu od razu dopowiem, że długotrwała chrypka może być objawem nie tylko raka płuc, ale również raka przełyku, raka krtani i raka gardła. W przypadku tych dwóch ostatnich nowotworów poza chrypką o zmiennym natężeniu, która nasila się głównie po wysiłku głosowym, dochodzi też do innych zaburzeń głosu, w tym do zmiany jego barwy, męczliwości czy do braku dźwięczności. Tu jeszcze dodam, że u pacjentów z rakiem krtani chrypce mogą towarzyszyć duszności lub świst krtaniowy. Ponadto jak chodzi o raka gardła i krtani, to wielu pacjentów doświadcza uczucia obecności przeszkody w gardle, a także uczucia suchości, drapania i podrażnienia w tej okolicy ciała. Oczywiście wspomniane objawy mogą wskazywać na błahe przeziębienie czy na stan zapalny gardła. Niemniej jeśli nie ustępują one za sprawą wprowadzonego leczenia, to wówczas przyczyna tych oznak może być zgoła inna. Przy okazji jeszcze wspomnę, że chrypka może pojawić się w wyniku raka tarczycy. Wynika to z tego, że guz uciska nerwy odpowiedzialne za fonację. Ponadto w przebiegu raka tarczycy niejednokrotnie dochodzi do problemów z połykaniem, o których zaraz jeszcze powiem, a także powiększenia obwodu szyi. U niektórych pacjentów onkologicznych obserwuje się też objawy charakterystyczne dla niedoczynności bądź nadczynności tarczycy, o których mówiłem już kiedyś w osobnych filmach. Choć muszę zaznaczyć, że w przypadku raka tarczycy wspomniane objawy najczęściej pojawiają się w bardziej zaawansowanym stadium choroby. Kolejnym objawem, który wskazuje na możliwe pojawienie się kilku rodzajów nowotworów, są problemy z przełykaniem, czyli tak zwana dysfagia.
Mam tu na myśli pojawiające się bóle i drażliwość podczas przełykania pokarmów, a nawet samej śliny. Tak jak już powiedziałem, problem ten występuje w przebiegu raka płuc, ale nie tylko. Dotyczy on również pacjentów z rakiem krtani i rakiem gardła, a przede wszystkim z rakiem przełyku. Tu jeszcze dodam, że w przypadku raka przełyku poza bólem zaburzenia połykania mogą manifestować się innymi oznakami, w tym krztuszeniem się, kaszlem, łzawieniem, kichaniem, a nawet odruchami wymiotnymi. Ponadto wzmożona perystaltyka przełyku może być przyczyną pojawienia się bólów zamostkowych w trakcie połykania. Przy czym bóle te mogą mieć charakter stały na skutek naciekania nowotworu na nerwy i tkanki okołoprzełykowe. Jednocześnie muszę zaznaczyć, że w przypadku raka przełyku wspomniane oznaki pojawiają się na późniejszym etapie, ponieważ początkowo choroba ta przebiega bezobjawowo. W tym miejscu krótki przerywnik, ponieważ chciałbym zaprosić Państwa do zapisania się na mój darmowy newsletter o zdrowiu, który nazwałem Porannym Dziennikiem Zdrowia. A poranny dlatego, że piszę go i wysyłam od poniedziałku do piątku o szóstej rano jako dwuminutowa lektura do porannej kawy lub herbaty. Dziennik jest uzupełnieniem mojego kanału YouTube. Aby się na niego zapisać, zapraszam na w w w kropka dr bartek kropka p l ukośnik dziennik. Gdy mowa o objawach nowotworów, to należy też wspomnieć o dolegliwościach żołądkowo-jelitowych, które oczywiście najczęściej wskazują na nowotwory przewodu pokarmowego, w tym raka żołądka, a także raka jelita grubego i odbytnicy. Zwykle mamy niestety do czynienia z mało specyficznymi objawami, które zazwyczaj są bagatelizowane, takimi jak bóle i skurcze brzucha w okolicy pępka, podbrzuszu lub nadbrzuszu. Przy czym bóle, o których mowa, zwykle nasilają się po posiłku, a ustępują na czczo. Dodatkowo występują objawy takie jak uczucie pełności, szybko pojawiające się uczucie sytości po posiłku, brak apetytu, wzdęcia brzucha, nudności czy odbijanie. Jednak gdy objawy te trwają przez długi czas, a co więcej ulegają nasileniu, wówczas dobrze jest przeprowadzić badanie endoskopowe. W przypadku zaś raka żołądka mogą pojawić się również krwiste i fusowate wymioty. Z kolei wśród pacjentów z rakiem odbytu mogą pojawić się też problemy takie jak wyciekanie wydzieliny śluzopodobnej, nietrzymanie gazów i stolca, a także świąd odbytu. Objawom, o których przed chwilą wspomniałem, często towarzyszą zmiany w wypróżnieniach. Mam tu na myśli na przykład zmianę rytmu wypróżnień, czy naprzemienne występowanie zaparć i biegunek. Jeśli chodzi o wygląd stolca, to w przypadku raka okrężnicy może pojawić się tak zwany stolec ołówkowaty, czyli stolec przypominający kształtem ołówek. Ponadto część osób z rakiem jelita grubego zgłasza uczucie niepełnego wypróżnienia. Tym zmianom czasem towarzyszą też bóle krocza. W przypadku raka jelita grubego niekiedy mogą pojawić się powtarzające się krwawienia z odbytnicy lub możemy mieć do czynienia z obecnością krwi w stolcu po defekacji. Przy czym muszę dodać, że u większości pacjentów krwawienie ma charakter utajony.
Mam tu na myśli to, że krew nie jest widoczna gołym okiem w stolcu, a jedynie można ją dostrzec w badaniach laboratoryjnych. Wspomnę też, że oznaką krwawienia z przewodu pokarmowego są smoliste stolce. Gdy mowa o nowotworach układu trawiennego, to wspomnę jeszcze krótko o raku wątroby i raku trzustki. Otóż w przypadku rozwoju guza nowotworowego może dochodzić do ucisku na drogi żółciowe, a to skutkuje pojawieniem się żółtaczki, czyli żółtego zabarwienia skóry, błon śluzowych i oczu, czemu może towarzyszyć też odbarwienie stolca, ściemnienie moczu oraz świąd skóry. Żółtaczka dotyczy nie tylko pacjentów z rakiem wątroby, ale również z rakiem trzustki. Dodatkowo w tych dwóch typach nowotworów niejednokrotnie mamy do czynienia z wodobrzuszem, który jest spowodowany na przykład niewydolnością wątroby. Oczywiście w przebiegu raka wątroby i raka trzustki może pojawić się ból w nadbrzuszu. Jako ciekawostkę przy okazji wspomnę też, że w przebiegu raka wątroby może pojawić się tak zwana encefalopatia wątrobowa. Jest to zespół różnych zaburzeń neurologicznych związanych z niewydolnością wspomnianego narządu. Mam tu na myśli dolegliwości takie jak pogorszenie koncentracji, zaburzenia rytmu snu, ospałość, apatia, nadpobudliwość czy zaburzenia orientacji przestrzennej. Z kolei zaś w wyniku powstawania zmian nowotworowych w obrębie trzustki może rozwinąć się zapalenie trzustki, a nawet cukrzyca. Pacjenci niejednokrotnie skarżą się też na ból w nadbrzuszu, który może promieniować do kręgosłupa. Niekiedy dochodzi do zmniejszenia jego nasilenia na skutek przyjęcia tak zwanej pozycji embrionalnej. Warto wiedzieć również o tym, że rak trzustki sprzyja powstawaniu zakrzepicy żył głębokich i zakrzepowego zapalenia żył powierzchownych. Na rozwój choroby nowotworowej mogą wskazywać też problemy z oddawaniem moczu. Szczególnie dotyczą one raka prostaty i raka pęcherza moczowego. Mam tu na myśli szereg dolegliwości, takich jak częste oddawanie moczu, potrzeba oddawania moczu w nocy, czyli nykturia, naglące parcie na mocz, w tym uczucie pieczenia podczas oddawania moczu, a także uczucie niepełnego opróżnienia pęcherza moczowego po oddaniu moczu, czy też oddawanie moczu zwężonym strumieniem. Dodatkowo w przebiegu raka pęcherza moczowego może pojawić się krwiomocz. Przy czym muszę zaznaczyć, że najczęściej jest to krwiomocz mikroskopowy, czyli taki, którego nie dostrzeżemy gołym okiem, a wyłącznie dzięki przeprowadzeniu badań laboratoryjnych moczu. Gdy mowa o krwiomoczu, to powiem też, że zarówno widoczna, jak i niewidoczna gołym okiem obecność krwi w moczu może wskazywać również na raka nerki. Teraz dwa słowa chciałbym powiedzieć o raku piersi, ponieważ jest to najczęściej pojawiający się nowotwór złośliwy u kobiet. Charakteryzuje się on szeregiem zmian w obrębie wspomnianego gruczołu. Jednym z pierwszych objawów raka piersi jest niebolesny guz, który jest zlokalizowany zwykle w górnej, bocznej części piersi. Część pacjentek z rozwijającym się rakiem piersi zgłasza też uczucie zaciągania skóry podczas podnoszenia rąk do góry.
Dodam też, że niekiedy rozwojowi raka piersi towarzyszy obrzęk kończyny górnej. Na raka piersi może wskazywać też wciągnięcie brodawki sutkowej, które następuje w krótkim czasie, to znaczy zwykle w ciągu kilku tygodni. Do innych objawów potencjalnie wskazujących na raka piersi zaliczam też owrzodzenie lub pieczenie brodawki, a także jednostronny wyciek z brodawki. Na raka piersi niejednokrotnie wskazuje również asymetria piersi, czyli zmiana rozmiaru lub kształtu jednej piersi w stosunku do drugiej. W przypadku zaś zaawansowanego procesu nowotworowego może pojawić się tak zwana skórka pomarańczy. Gdy mowa o nowotworach, z którymi zmagają się kobiety, to krótko wspomnę jeszcze o raku trzonu macicy, czyli o raku endometrium. Otóż na ten rodzaj nowotworu mogą, choć oczywiście nie muszą, wskazywać oznaki takie jak krwawienia, plamienia i upławy ropne z dróg rodnych. Dotyczy to szczególnie kobiet po menopauzie. Wspomniane zmiany oczywiście mogą pojawić się również u kobiet w młodszym wieku, wówczas mają one miejsce po miesiączce i między miesiączkami. W przebiegu powstawania zmian nowotworowych może pojawić się niedokrwistość i związane z nią objawy. Mam tu na myśli przede wszystkim przewlekłe zmęczenie, osłabienie, szybką męczliwość, zblednięcie skóry, zaburzenia koncentracji, bóle i zawroty głowy czy duszności. Wspomniana niedokrwistość może być na przykład wynikiem krwawienia, czyli utraty krwi z przewodu pokarmowego, co ma miejsce chociażby w przypadku raka jelita grubego. Ponadto z oznakami anemii możemy mieć do czynienia w przebiegu raka żołądka, gdy dojdzie do zajęcia błony śluzowej żołądka i gdy nastąpi obniżenie produkcji tak zwanego czynnika Castle'a odpowiedzialnego za wchłanianie witaminy B dwanaście. Ponadto niedokrwistość może towarzyszyć białaczce, kiedy to w szpiku kostnym komórki nowotworowe wypierają komórki krwi, w tym krwinki czerwone. Anemia często pojawia się też w przebiegu chłoniaków i szpiczaków. Według danych literaturowych niedokrwistość zwykle stwierdza się również u osób z rozpoznanym rakiem płuc, a także u kobiet z nowotworami ginekologicznymi. O chorobie nowotworowej świadczyć mogą też problemy ze wzrokiem. Z tego typu dolegliwościami mamy zwykle do czynienia w przypadku chłoniaków, mięsaków, oponiaków, a także niektórych raków. Zmiany nowotworowe mogą rozwinąć się w różnych częściach gałki ocznej, w tym na przykład w siatkówce, tęczówce, naczyniówce czy oczodole. W przebiegu nowotworów oka pojawiają się takie objawy jak podwójne widzenie, osłabienie ostrości wzroku, ubytki pola widzenia, zmiana rozmiaru lub kształtu źrenicy, wytrzeszcz i ból gałki ocznej, a także ślepota. Problemem wskazującym na możliwy rozwój choroby nowotworowej jest też niezamierzony spadek masy ciała. Mowa tu o nieoczekiwanym obniżeniu masy ciała na poziomie około pięciu do dziesięciu procent w okresie krótszym niż sześć miesięcy lub powyżej dziesięciu procent w czasie powyżej sześciu miesięcy. Przyczyn zmniejszenia masy ciała u pacjentów onkologicznych jest bardzo dużo. Dla przykładu komórki nowotworowe produkują substancje, które hamują apetyt i jednocześnie przyspieszają nasz metabolizm.
Co więcej, nowotwory zlokalizowane w obrębie układu pokarmowego, takie jak rak jelita grubego, żołądka, trzustki czy wątroby, zaburzają procesy związane z trawieniem i wchłanianiem substancji odżywczych, co sprawia, że nasze ciało nie może w pełni skorzystać ze związków dostarczanych wraz z żywnością. Ponadto należy tu wspomnieć o nowotworach zlokalizowanych w obrębie głowy i szyi, a także raku przełyku, które powodują problemy z przełykaniem, co skutecznie zniechęca pacjentów do spożywania pokarmów. Mówiąc o objawach nowotworów, warto wspomnieć również o tym, że u pacjentów onkologicznych często mamy też do czynienia ze wzrostem temperatury ciała. Niekiedy może być on nawet pierwszym objawem choroby. Również i tu możemy doszukiwać się kilku przyczyn jego wystąpienia. Dla przykładu chorzy z chorobą nowotworową są bardziej podatni na pojawienie się różnego rodzaju infekcji, które przebiegają właśnie z gorączką. Mam tu na myśli między innymi zakażenia dróg oddechowych, dróg moczowych, nosa, gardła, krtani, przewodu pokarmowego czy ośrodkowego układu nerwowego. Ponadto, tak jak już wspomniałem, guzy nowotworowe produkują pewne substancje, w tym cytokiny o charakterze pirogennym, które powodują stan zapalny i związaną z nim podwyższoną temperaturę ciała. Mówimy wówczas o tak zwanej gorączce nowotworowej. Dodam też, że obecność gorączki może świadczyć o wznowie choroby nowotworowej lub o obecności przerzutów. Gorączka najczęściej pojawia się w przebiegu takich nowotworów jak białaczka, chłoniaki, ziarnica złośliwa, rak jelita grubego, trzustki, wątroby, nerki, guzy mózgu czy mięsaki tkanek miękkich. U pacjentów z nowotworami niejednokrotnie mamy do czynienia z powiększeniem węzłów chłonnych, czyli ważnych struktur zaangażowanych w procesy immunologiczne. Do ich powiększenia dochodzi na skutek nowotworowego rozrostu składników komórkowych węzła chłonnego lub w wyniku przerzutów nowotworowych do węzła. Myślę, że to właśnie ten objaw bardzo często jest łączony z chorobami nowotworowymi, ale należy wiedzieć, że powiększenie węzłów chłonnych najczęściej ma miejsce w przypadku infekcji bakteryjnych, wirusowych i grzybiczych, czy też w przebiegu chorób o podłożu alergicznym i autoimmunologicznym. W kontekście węzłów chłonnych i nowotworów pewna lampka ostrzegawcza powinna nam się zapalić, gdy powiększeniu tych struktur towarzyszą dodatkowe objawy, takie jak gorączka, nocne poty czy obniżenie masy ciała. Co więcej, bardziej niepokoić nas powinny powiększone węzły chłonne, które są twarde i nieprzesuwalne. Oczywiście o obecności nowotworu mogą świadczyć różne zmiany na skórze. I mam tu na myśli nie tylko konkretne nowotwory skóry, ale również nowotwory obejmujące różne narządy. Jeśli chodzi stricte o nowotwory skóry, to mamy tu na przykład raka płaskonabłonkowego, nazywanego również rakiem kolczystokomórkowym, raka podstawnokomórkowego i czerniaka. Rak płaskonabłonkowy charakteryzuje się pojawieniem się struktur rogowaciejących, łuskowatych, niejednokrotnie pokrytych strupem.
Z kolei zaś rak podstawnokomórkowy przybiera postać dość twardych guzków, również o bezbarwnej powierzchni, ale cechujących się perełkowatymi krawędziami. W przypadku czerniaka mamy do czynienia albo z powstawaniem nowych zmian na skórze, albo z pojawieniem się modyfikacji znamion już istniejących. Jeśli chodzi o zmiany, które są niepokojące, to przede wszystkim są to nierównomierna barwa zmian skórnych, nierówne granice znamienia, łuskowate lub karbowane brzegi, czy asymetria, czyli dwie połówki znamienia nie są sobie równe. Alarmująca powinna być też ewolucja zmian skórnych, czyli szybki wzrost znamienia, a także zmieniająca się jego barwa, czy pojawiające się uwypuklenie powstałe na dotychczasowo płaskiej zmianie. Jeśli zaś chodzi o skórną manifestację nowotworów niepowiązanych bezpośrednio ze skórą, to tu należy przede wszystkim wspomnieć o tak zwanym rogowaceniu ciemnym. Jest to pojawienie się ciemnobrązowego zabarwienia skóry w postaci szarych i czarnych plam oraz grudek, którym towarzyszy rogowacenie. Zmiany te występują najczęściej w okolicach szyi, karku, łokci, pępka, kolan, pachwin i pod pachą. W kontekście chorób nowotworowych rogowacenie ciemne towarzyszy najczęściej nowotworom przewodu pokarmowego, w tym głównie rakowi żołądka. Tu tylko dodam, że jest to również objaw występujący niejednokrotnie w przebiegu cukrzycy. Jeszcze inną manifestacją skórną jest tak zwany objaw Lesera-Trelata. Polega on na pojawieniu się brodawek łojotokowych, którym towarzyszy świąd. Wspomniane zmiany przyjmują zróżnicowane zabarwienie od różowego po brązowe lub czarne. Występują one najczęściej również w przebiegu nowotworów przewodu pokarmowego, w tym między innymi raka jelita grubego. Oczywiście zmian skórnych współwystępujących z różnymi nowotworami jest o wiele więcej, niemniej starałem się przekazać Państwu te najważniejsze i najczęściej występujące. Mam nadzieję, że niniejszy materiał okazał się choć trochę interesujący i przydatny. Jak mieli okazję się Państwo przekonać, o czym już zresztą wspomniałem na wstępie, nowotwory dają wiele niecharakterystycznych objawów. Mimo wszystko uważnie obserwując swoje ciało, można wychwycić pojedyncze niepokojące oznaki. I uważam, że jeśli je zauważymy, to nie ma co zwlekać i warto skonsultować je ze specjalistą. Niemniej nie ma co też popadać w drugą skrajność i we wszystkich możliwych zmianach doszukiwać się nowotworów. Jednakże raczej mamy tendencję do bagatelizowania różnych dolegliwości, stąd tym filmem chciałbym nieco odmienić ten trend i odrobinę zwiększyć Państwa czujność. Jeśli temat nowotworów jest dla Państwa ciekawy, to jednocześnie zachęcam do zapoznania się z filmem, w którym opowiadam, co zrobić, aby ustrzec się przed jednym z najczęściej występujących nowotworów, a mianowicie przed rakiem jelita grubego. Aby się zapoznać z tym materiałem, wystarczy kliknąć teraz na miniaturę, która pojawiła się na ekranie. A na dziś z mojej strony to wszystko. Dziękuję za Twoją uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.